Joanna Buczyńska, Comparic dwadzieścia cztery T V, witam Państwa. Biznes, podobnie jak całe nasze życie, przenosi się ze świata fizycznego do wirtualnego. Od firmy, która przoduje w rozwiązaniach technologicznych i wciąż wprowadza nowe usługi na rynek, można się wiele nauczyć. Będę dzisiaj rozmawiać z prezesem firmy Blue Media, panem Sebastianem Ptakiem, o nowych technologiach, pracy zdalnej i zarządzaniu firmą w czasie pandemii. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Czy technologia będzie miała zdolność projektowania w przyszłości całego naszego życia?
Chciałbym wierzyć, że nie, ale człowiek oczywiście robi wszystko złośliwie, żeby pani pytanie ziściło się i było odpowiedzią twierdzącą. Natomiast cały czas na przeszkodzie stoją nam względy paradoksalnie biologiczne, a, a nie takie technologiczne. Kiedy wyobrażamy sobie dzisiaj świat, który, który nas otacza, przenoszony cały czas do, do świata wirtualnego, my dzisiaj prowadzimy rozmowę tą wirtualnie, trzeba pamiętać, że mózg ludzki przyzwyczajony jest jednak do kontaktu bezpośredniego. I w momencie, kiedy byśmy siedzieli naprzeciwko siebie w fizycznym studiu, to, to nasz mózg działa inaczej. Wytwarza oksytocynę, która buduje zaufanie i obniża kortyzol, czyli poziom stresu. W związku z czym czujemy się lepiej w towarzystwie ludzi. Jeżeli wszystko przeniesiemy do świata cyfrowego, utracimy na ten moment pewne cechy, które powodują, że te nasze usługi są jeszcze ludzkie.
Mhm. Firma Blue Media e, działa na rynku już od osiemnastu lat. Jakie rozwiązania e, mamy i jakich możemy się spodziewać?
Od dwudziestu lat, ale nie szkodzi, osiemnaście lat to jest wspaniały czas, bo to już jest kwestia, kwestia pełnoletności. I my skupiamy się na rozwiązaniach, które dotyczą tak naprawdę budowy ekosystemu płatności i pomagania tym wszystkim biznesom, które mają trafić do internetu i tam chcą część przynajmniej swojej działalności przenosić. I w czasie kowida no, widzieliśmy, że te podmioty nawet, które do tej pory sceptycznie podchodziły, trudno uwierzyć w dwudziestym pierwszym wieku, ale jednak tak było. Wydawało się, że niektóre biznesy nie da się po prostu przenieść do internetu. No, wszyscy byliśmy zmuszeni do, do takiej sytuacji. No i w tym momencie no, to są właśnie rzeczy, którymi my się zajmujemy na co dzień.
Mhm. A jakie czynniki sprawiają, że jest się liderem technologicznym?
To jest taki paradoks, od którego zaczęliśmy trochę, czyli ten czynnik ludzki. Mimo wszystko ciekawą rzeczą jest to, że wiele firm technologicznych bardzo mocno podkreśla to, że kultura organizacyjna i to, jacy ludzie trafiają do, do organizacji, decydują o sukcesie firm. Nie, nie, nie do końca rewelacyjne sposoby zarządzania, nie do końca pieniądze, nie do końca czasem nawet usługi. Mamy wiele firm, które oferują bardzo podobne usługi. Wygrywają te firmy, które mają po prostu właściwych ludzi. I to paradoksalnie jest dla nas bardzo dobra informacja, Z drugiej strony oczywiście mówimy o tej innowacyjności, która, która gdzieś nas pcha, te nowe produkty, nowe rozwiązania, ale one są po części pochodną pewnej kultury organizacyjnej. Jeżeli organizacja jest nakierowana na, na pełną otwartość, jest cały czas nakierowana na to, żeby dostarczyć cały czas coś nowego dla swoich klientów, będzie się rozwijać i tym samym będzie zdobywać lepszą pozycję. Więc jeżeli spodziewamy się tutaj odpowiedzi takiej, że to są lepsze algorytmy, to są lepsze technologie, nowe serwery, no, blockchain, inne technologie programistyczne, to nie do końca. Musimy po prostu tak naprawdę postawić na ludzi.
Mhm. A czy pod względem technologii wyprzedzacie Państwo banki?
To jest podchwytliwe pytanie odnośnie relacji sektora finansowego i fintechowego w Polsce przebiega pod dyktando troszeczkę innej sytuacji historyczno-ekonomicznej. Nasz sektor bankowy dostał taką premię za opóźnienie troszeczkę i w latach dziewięćdziesiątych tak naprawdę rodzący się sektor bankowy urodził się po wprowadzeniu internetu. Przypomnę tylko, że dopiero w dziewięćdziesiątym pierwszym roku internet został dopuszczony jako narzędzie komercyjne. Wcześniej ono było zastrzeżone wyłącznie dla wojskowości. W związku z czym polski sektor bankowy tak naprawdę wchodząc w swoją historię, swój początek ekonomiczny po, po upadku komunizmu, tak naprawdę od razu wchodził w świat związany z internetem. I w Polsce, przez to, że tam właśnie pojawiły się pierwsze pieniądze, pierwsze banki, pierwsze w ogóle komercyjne myślenie o wykorzystywaniu internetu, polski rynek firm technologiczny rozwijał się niejako razem z tym sektorem bankowym. Dlatego u nas sytuacja troszeczkę wygląda w takiej harmonicznej symbiozie, w której z jednej strony banki oczywiście były głodne nowych rozwiązań, były bardzo chłonne, z drugiej strony pojawiło się mnóstwo fantastycznych firm technologicznych, w tym i, i, i Blue Media, gdzie dostarczaliśmy te produkty, których rzeczywiście klienci potrzebowali. W ten sposób strony jakby wzrastały. Drugim ważnym elementem, który jest, który powoduje w Polsce tą, tą specyficzną różnicę, jest dosyć duża konkurencyjność na rynku bankowym. My jak na rynek europejski mamy dużo banków komercyjnych. W, w dużych krajach czasami jest cztery pięć wiodących banków i późniejsze banki zwane challengerami, które dopiero tak naprawdę mają pozycję bardzo podobną do, do takiej firmy jak, jak Blue Media. Tak? Czyli one bardziej niż bankiem są, stają się fintechem. Dlaczego? Dlatego, że mm, na rynku, który jest mało konkurencyjny, nie ma takiej woli zmiany i takiej woli innowacji. I stąd na, na rynkach zagranicznych mamy sytuację taką, cały czas mówimy o fintechach, fintechach w Polsce. Różnica między takim fintechem, nie wiem, brytyjskim, w takim rozumieniu brytyjskim, a polskim jest stosunkowo nieduża. Proszę zwrócić uwagę, niektóre banki, jak nie wiem, ustami wiceprezesa P K O B P Adama Marciniaka, który mówi, my jesteśmy firmą technologiczną z licencją bankową. Z drugiej strony firmy technologiczne na rynku mówią, ok, my też chcemy zostać być może bankiem, bo po prostu są takie wymogi kapitałowe. Ale technologicznie w Polsce mamy zupełnie inną sytuację. Banki i firmy technologiczne stoją na dosyć podobnym, bym powiedział, poziomie inwestowania w nowe technologie.
Mhm. A Państwa misją jest zautomatyzować to, co się da, ulepszyć, poprawić, co już jest na rynku i czego możemy się spodziewać w przyszłości.
Musimy spojrzeć na to tak naprawdę w tym obszarze finansowym, czym my się zajmujemy. My zajmujemy się tak naprawdę tym, żeby cały proces zakupowy, który, który każdy z nas zna, był jak najmniej uciążliwy. My, my nie lubimy płacić. Nikt, nikt, kto wchodzi do sklepu, obojętnie czy to jest internetowy, czy to jest fizyczna placówka, nie chce płacić. Chce nabyć jakieś dobro, chce z nim wyjść, chce się nim cieszyć i, i tak naprawdę to jest jego celem. W związku z czym automatyzowanie tych procesów, to, tak jak my to mamy, jest tak naprawdę dodawaniem ludziom największej waluty do ich życia, czyli czasu. Tak? Tego to jest jedyna rzecz, której podobno nie możemy kupić. Nie możemy kupić, ale możemy troszeczkę oszczędzić. W związku z czym cała ideologia, którą, którą my stawiamy za, za wszystkimi naszymi produktami, to jest, to jest oparcie się o to, żeby ten proces był jak najmniej widoczny. Stąd stosujemy, czy, czy są to przelewy natychmiastowe międzybankowe, których tak naprawdę nie widzimy, one się dzieją w milisekundach, czy są to przejazdy autostradą, gdzie, gdzie sama bramka się podnosi, nawet nie wyciągamy telefonu, przejeżdżamy przez te bramki i to wszystko dzieje się automatycznie. To jest taka idea, którą z angielskiego nazywa się seamless payments, czyli niewidoczne płatności. W Polsce niekiedy mówimy o płaceniu bez płacenia. I to jest pewnie kierunek, który jest nieunikniony. On jest dosyć trudny w tym sensie, że wiele firm patrzy na to pod kątem, a, ale gdzie jest brand, gdzie, gdzie możemy pokazywać siebie, czy będziemy reklamować, mówić, jesteśmy najlepsi w płatnościach. Dla ekspertów oczywiście, dla branży e-commerce'owej, dla tych, którzy potrzebują z tego skorzystać, oczywiście taki brand musi być widoczny, ponieważ on buduje zaufanie. Z drugiej strony my jako użytkownicy, jako klienci coraz mniej będziemy widzieli ten proces płacenia. Każdy, kto korzysta z usług streamingowych, bądź wideo, bądź audio, co miesiąc, kiedy jest odprowadzana od niego jakaś kwota z karty kredytowej, nie widzi nawet tego. Raz dokonał pewnej czynności i później wszystkie te inne rzeczy dzieją się co miesiąc gdzieś z tyłu, więc tego nie widzimy. To będzie się na pewno pogłębiało i będziemy widzieli to również takie wymieszanie, czyli to zejdzie również do świata fizycznego. Tak jak do tej pory mogliśmy sobie wyobrazić, że automatycznie taka płatność dzieje się właśnie za usługę wideo streamingową, tak samo teraz już widzimy, że możemy w ten sam sposób skorzystać chociażby jadąc autostradą.
Mhm, świetnie. A zarządzanie, porozmawiajmy teraz o zarządzaniu firmą w czasie pandemii. Interes firmy czy dobro pracowników? Co jest ważniejsze i jakie rozwiązania firma stosuje na czas pandemii i jak poradziła sobie w tym czasie?
Mam nadzieję, że coraz więcej firm nie będzie rozróżniało tych dwóch elementów. Coraz częściej w biznesie dojrzałym, w biznesie opartym o wiedzę i wartości mówi się nie o, o tym, że to są sprzeczne lub stojące w kontrze wartości. My zawsze byliśmy firmą, która była oparta o ludzi, nie o procedury, nie o procesy, nie o pieniądze, tylko właśnie o ludzi. Zawsze twierdzimy, że zaangażowany człowiek wygrywa z nawet najniedoskonalszym procesem. W związku z czym no, dla nas sprawa była prosta. W momencie, kiedy zdarzyły się nam te pierwsze przypadki covidowe, my już dawno byliśmy przygotowani do tego, żeby pracować zdalnie. To jest też efekt tego, że działamy na rynku regulowanym i większość spółek regulowanych z rynku finansowego, banki, fintechy, mają przygotowane procedury na wypadek właśnie tego, kiedy jest biuro niedostępne. My pierwsze testy przeprowadziliśmy, zanim w Polsce pierwszy przypadek był ogłoszony, że mamy pierwszy przypadek zachorowania na koronawirusa. W momencie, kiedy oczywiście był ten sam początek, marzec, kwiecień, wszyscy pewnie mieliśmy takie marzenie, żeby te kasandryczne przepowiednie wirusologów mówiące, że kilkanaście miesięcy będziemy żyli z koronawirusem, wszyscy mieliśmy nadzieję, że to jest takie trochę nastraszenie, żebyśmy się trzymali wszystkich obostrzeń. Niestety tak nie jest. Niestety wszyscy widzimy, że, że to z nami trwa. I tym samym też zmienia się nasze wszystkich podejście. My, my postawiliśmy na takie no, dosyć ulotne, ale jednak ważną rzecz, czyli na zdrowy rozsądek. I mówimy wprost, jeżeli czujesz się, drogi pracowniku, niepewnie, wolisz zostać w domu i pracować z domu, tak zrób. Jeżeli potrzebujesz kontaktu z innym człowiekiem, przyjdź, mamy warunki takie sanitarne, które umożliwią ci pracę tu w biurze. W naszym biurze, tutaj tego nie widać ze względów technicznych, ale, ale pewnie z dwadzieścia trzydzieści osób ze stu sześćdziesięciu osób pracuje. Następnych dwadzieścia przyjdzie następnego dnia. Próbujemy to zrobić tak, żeby wszystkim było wygodniej. Jednak mimo wszystko te, te rzeczy próbujemy pogodzić. Jest ten jedna mała gwiazdka, od której trochę zaczęliśmy. Nie da się wszystkiego zrealizować w sposób zdalny, jednak budowanie pewnych elementów związanych z kreatywnością wymagają po prostu elementu przypadkowości, elementu związanego z tym, że gdzieś jesteśmy w biurze, ktoś coś powie, mówi, a ja wpadłem na taki pomysł, albo coś usłyszałem od klienta i, i w ten sposób tworzą się po prostu pomysły. Więc gdzieś, gdzieś ten balans musi być po prostu zachowany. A że my mamy, tak jak mówię, kulturę otwartości, w której naprawdę wprost mówimy, wprost dyskutujemy, wprost pytamy się pracowników, jakie przyjąć modele pracy, w tym i modele pracy na przyszłość, jest to po prostu łatwiejsze.
Mhm. A co sądzi Pan o pracy zdalnej?
Praca zdalna w stu procentach jest niemożliwa. Znaczy niemożliwa w tym sensie, że my po prostu potrzebujemy kontaktu ludzkiego. W branżach nawet takich by się wydawało technologicznych, super, gdzie, gdzie algorytm powinien być tą wiodącą wartością. Nie, dalej wiodącą wartością jest człowiek i relacja z drugim człowiekiem. Więc jeżeli dzisiaj mówimy, że według niektórych badań w Polsce pewnie około trzydzieści trzy procent pracowników ma jaką, jakiegoś typu pracę biurową. I mówimy, że dzisiaj siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent ludzi mówi, że chciałby pracować zdalnie, to myślę, że jeżeli za dwa trzy miesiące się zapytamy, to ta praca zdalna też będzie inaczej oceniana. My w ogóle nie myślimy o pracy zdalnej, mówimy o pracy hybrydowej, znaczy takiej, w której część pracy będziemy wykonywać z zacisza domu, a część będziemy wykonywać z biura. To dochodzi nam aspekt pewien, który no, nie, nie da się go nie zauważyć. Jest to, że różne warunki domowe mamy. Nie każdy może pozwolić sobie na to, żeby po prostu pracować z domu. Nie każdy ma takie warunki. Proszę zapytać samych siebie, kto w Polsce ma luksus posiadania pokoju do pracy, jeżeli to nie było zaprojektowane podczas zakupów. Mało kto. Po prostu to jest drogie. I, i wszyscy my musimy tak naprawdę zasiąść do tego i zastanowić się, jak to będzie wyglądało. Dla niektórych home office w ogóle nie oznaczał home office'u, to, to oznaczał na przykład car office, bo się łączyli z samochodu, bo, bo nie mogli w domu, bo na przykład mieli małe dzieci, które przeszkadzały w połączeniu. Więc sama praca zdalna jako, jako idea oczywiście ona jest w pewien sposób kusząca, ale na krótki, krótki okres czasu. Docelowo myślę, że gdybym miał dzisiaj strzelać bez, bez jakichkolwiek badań, tylko na, na podstawie swojej wiedzy eksperckiej, powiedziałbym, że będzie dominował model dwa plus trzy lub trzy plus dwa, czyli dwa dni w domu, trzy dni w pracy lub na odwrót. Ponieważ on będzie najbardziej optymalny, on będzie pozwalał na zachowanie zarówno kultury organizacyjnej, o której tyle mówimy wewnątrz organizacji, a z drugiej strony też dawał szansę ludziom na podejmowanie różnorodnych decyzji życiowych, na przykład wyniesienie się z miasta na, na obrzeża miasta, bo trzy lub dwa dni w tygodniu dojeżdżanie będzie dużo łatwiejsze niż, niż pięć dni w tygodniu.
Mhm. Przed nami być może druga fala koronawirusa. Jak wykorzystać ten czas izolacji w przedsiębiorstwie?
Znaczy przede wszystkim, co znaczy wykorzystać czas, czas izolacji. Czas izolacji dla przedsiębiorstwa nie jest czasem łatwym, ponieważ mamy po pierwsze architekturę rozproszoną biura wówczas, mamy rozproszoną na wiele różnych problemów. I, i oczywiście podejmowanie trudnych decyzji, na przykład transformacyjnych czy, czy o, o dużych inwestycjach staje się naprawdę obarczone bardzo dużym ryzykiem po prostu zdolności menedżerskiej do, do wykonywania tego typu ruchów.
Dlatego w tym czasie raczej bym się skupił na podnoszeniu dwóch elementów. Po pierwsze, budowania świadomości tego, co oznacza zaangażowanie w to, co robimy, ponieważ widzimy, że okres jesienny w naturalny sposób mamy mniej słońca, mamy gorszą pogodę, mamy więcej zachorowań po prostu na zwykłą grypę i, i ludzie po prostu gorzej się czują, a więc tym samym ich w ogóle zaangażowanie we wszystkie rzeczy, które robią, jest mniejsze. To, to z jednej strony trochę nauczenia się na nowo budowania tego angażowania w tej pracy zdalnej, z drugiej strony też jest to świetny czas na wykorzystanie tego, żeby podnosić kwalifikacje pracowników i, i budować jakby nowe pokłady wiedzy w swoich przedsiębiorstwach. Natomiast koniec końców dalej to zależy od kultury organizacyjnej. Jeżeli firma była nastawiona przez lata wyłącznie na, na model, byśmy powiedzieli, taki folwarczny zarządzania, w którym musimy kontrolować pracowników, musimy sprawdzać im godziny pracy, to tam na pewno będzie trudniej. Zachęcałbym do tego, żeby dawać ludziom więcej wolności, zawsze zgodnie ze wzorem, więcej odpowiedzialności równa się wzrost inteligencji wszystkich osób zaangażowanych.
Mhm. Wolność. A jak kontrolować pracownika, który pracuje w domu? Jakie jest miejsce na pojęcie zaufania w pracy zdalnej?
Tu musielibyśmy na sekundkę cofnąć się do takiego, powiedział, troszeczkę trudnego tematu pod tytułem Work-Life Balance. Kiedyś przyjęło się osiem plus osiem plus osiem. osiem godzin pracy, osiem godzin czasu własnego, oczywiście nie liczymy dojazdów, i osiem godzin na, na sen. To jest model, który został zbudowany w czasach, kiedy możliwości komunikacyjne były dużo mniejsze i ludzie musieli zbierać się w jednym miejscu po to, żeby wykonywać wspólnie tą samą pracę, ponieważ nie mieli ani maila, ani telefonu, ani komórek. Na dzisiaj w ogóle cała konstrukcja kodeksu pracy, która, która opiera się w dużej mierze jednak o system godzinowy, nie jest czymś, co, co świat dzisiaj widzi jako perspektywę do, do rozwoju przede wszystkim w branżach takich czy nowych technologii, czy opartych na wiedzy. Powinniśmy w ogóle operować myśleniem o wykonywaniu zadań, a nie pracy. Jeden ktoś zrobi w sześć godzin to samo, co inna osoba zrobi w dziesięć godzin. Czy interesuje nas, żeby naprawdę siedział przy biurku, czy żeby były wykonane zadania? I z drugiej strony efekt tak zwanego włoskiego strajku. To, to są doświadczenia wielu krajów. Im bardziej będziemy kontrolować pracowników, ile czasu spędzają przy komputerze, czy na pewno będzie tak, że oni, mówiąc wprost, wysyłają więcej maili, odpowiadają dłuższymi informacjami, żeby tylko udowodnić, że pracują, to, to chyba nie jest ta idea. Raczej nowe organizacje skupiają się na tym, żeby budować wspólne cele i do nich dążyć. I wówczas jakby budowanie systemu kontroli w ogóle nie wchodzi w grę w tym sensie, że kontrolowanie ogranicza tych ludzi. My możemy oczywiście kontrolować postęp pracy, ale motywować raczej do tego, żeby osiągać cele, a nie żeby wykonywać pracę przez osiem godzin. To nowoczesnego pracodawcy w ogóle nie powinno interesować.
Mhm. Czyli firma osiąga rezultaty poprzez ludzi. A jak szukać potencjału w ludziach podczas, w pracownikach podczas pracy zdalnej?
I tu dochodzimy do takiej trudnej dychotomii sytuacji, kiedy mamy jednych pracowników, którzy znają naszą kulturę organizacyjną, są w nią wprowadzeni, więc tak naprawdę jeszcze cały czas pamiętają, jak my działamy normalnie, kiedy nie ma, nie, nie ma pracy zdalnej. Z drugiej strony mamy niestety nowych pracowników, którzy nie są w stanie poznać firmy, byśmy powiedzieli, w normalnych czasach, chociaż ciężko teraz powiedzieć, czy te, ten, ta nowa normalność, czy nowa nienormalność, jak mówi profesor Płoszajski, czy one, jak, jak to się będzie miało do przyszłości. Natomiast my musimy jakby nauczyć się tego, że opowiadanie historii o tym, kim jest firma, jakie są dla niej wartości, czym się zajmuje, jest bardzo ważną częścią zespołów menedżerskich. To nie jest już tylko praca H R-owa. Mówię, że w temacie dzisiejszym zespoły H R-owe w końcu zostały odcięte od samej idei budowania rekrutacji, a skupiły się na tym, żeby tak naprawdę budować te zasoby ludzkie. Więc żeby zmotywować ludzi do pracy, musimy wskazywać im po prostu prawidłowe cele i, i próbować budować zaangażowanie nawet w tych trudnych warunkach.
Mhm. A czy zauważył Pan wzrost produktywności podczas pracy zdalnej pracowników?
Mamy nawet taki wykres, w którym patrzymy sobie, jak, jak wyglądał czas i ilość zadań, które wykonywali pracownicy. Wiadomo, że w okresie marca i kwietnia zauważyliśmy taki moment bardzo dużego zaangażowania. Jednak wszyscy czuliśmy, że to jest absolutnie wyjątkowa sytuacja i, i robimy na bieżąco badania i monitorujemy, jak się nasi pracownicy czują w tym, w tym okresie pandemicznym. I tam widzieliśmy, że bardzo dużo osób mówiło, pracuję więcej nawet niż w biurze. Po prostu wszyscy czuli, że inni na nas liczą i, i musimy to, to swoje zaangażowanie przekazać. Natomiast no, z czasem wiadomo, że nastąpił okres wakacyjny, który no, na wysokim C, mówiąc inaczej, bardzo trudno jest długo utrzymywać y, y, swoją działalność. Więc okres wakacyjny był oczywiście takim okresem spadku wynikającego też z tego, że po prostu byliśmy zmęczeni. No i teraz wchodzimy w najtrudniejszy okres, moim zdaniem, tego całego okresu pandemicznego, kiedy na już ponad półroczne zamknięcie dla wielu osób, na, na półroczne działanie w warunkach zdalnych nałoży się nam jeszcze fatalna pogoda i wzrost zachorowań. To będzie olbrzymie wyzwanie dla wszystkich zarządzających firmami, żeby sprostać temu zadaniu. Jak ono będzie wyglądało, prawdę mówiąc, Moje zdanie jest takie, to jest niezbyt popularne.
No właśnie.
Tu, tu strategia jest na, na metodzie tu i teraz.
Mhm.
Po prostu reagujemy na bieżąco, z każdego dnia.
No właśnie, jak zareagują Państwo na drugą falę koronawirusa? Jak to będzie? Czy są jakieś wizje tego?
Powiem tak, mamy kilkanaście scenariuszy, które, które są na stole, a, a i tak w przypadku poprzednich scenariuszy okazywało się, że pojawiał się nowy. Mamy tu jeszcze czynniki, które są bardzo istotne, czyli działania władz. Nie ma, nie ma dzisiaj do końca sensu budowania jakiegoś szczegółowego modelu, bo on jest trudny do przewidzenia. Najprawdopodobniej będziemy mieli po prostu takie elementy, w których będziemy mieli skoki, czyli przez chwilę będziemy w biurach, wrócimy na chwilę do pracy hybrydowej po dwa, trzy dni, potem być może znowu będzie zamknięcie, później być może zdarzy się nam tak samo jak innym firmom, że ktoś u nas zachoruje, trzeba będzie w ogóle zamknąć biura. To jest niestety taki duży moment niepewności, gdzie, gdzie szybka decyzyjność w organizacji stanie się kluczem. W organizacjach, w których decyzje podejmuje się tygodniami, w tej chwili na pewno mają olbrzymie kłopoty. To musi po prostu dzisiaj jest sytuacja, dzisiaj jest zdarzenie, dzisiaj podejmujemy decyzję. Jaką? Trudno powiedzieć na ten moment.
A jaką, jakie decyzje, jakie e, wizje ma firma Blue Media na najbliższe lata?
Widzimy, że ten kierunek, który sobie obraliśmy, czyli budowanie ekosystemu płatności i, i moment, w którym my wchodziliśmy na ten rynek, to, to jeszcze jest całe morze działań przed nami i będziemy na pewno podążali tą ścieżką. I przez budowanie ekosystemu płatności mamy na myśli nie tylko i dostarczanie rozwiązań płatniczych dla, dla różnych podmiotów, ale również pomoc i know-how w tym, w jaki sposób lepiej robić ten biznes. Jesteśmy na, na rynku jednym z największych dostawców rozwiązań do płatności cyklicznych. Jeżeli Państwo płacą dzisiaj rachunki, ewentualnie korzystają z rozwiązań, gdzie, gdzie jest telewizja internetowa płatna, subskrypcyjna, czy też nawet i telefonia komórkowa na subskrypcję, to my dostarczamy tam płatności. Wiemy, że ta ekonomia subskrypcji i ekonomia wchodzenia z coraz nowymi biznesami do, do internetu, ona będzie się rozwijała i my planujemy w tym obszarze największe działanie inwestycyjne.
Mhm. Dobrze, dziękuję Panu bardzo za rozmowę. Pan Sebastian Ptak, dziękuję. Joanna Buczyńska, Comparic dwadzieścia cztery T V. Dziękuję Państwu.